Witam kochani serdecznie, witam Was na rozdaniu na pełnię Księżyca. Jest to rozdanie, kochani, e, dla Trygonu Powietrza teraz. E, I później do każdego znaku wyciągnę kartę. Mam nadzieję, kochani, że u Was jest wszystko dobrze. Na razie nie mogę sobie pozwolić na nagrywanie na znaki zodiaku typowo, dlatego że jestem po prostu w innym miejscu pracy i wszystko jest praktycznie na mojej głowie. Więc tak, jak tylko mam czas wieczorem, to po prostu nagrywam te karty, tak? Kochani, mam nadzieję, że u Was jest dobrze. Dajcie znać, jak się czujecie, jak te planety, te kwadratura Jowisza z Saturnem do dwa tysiące dwudziestego piątego roku będzie bardzo dużo zmieniać. Także dajcie znać, jak się czujecie, jak jest u Was. To nie są łatwe energie, ale damy radę, prawda? Kto jak nie my, kochani, kto jak nie my. Najważniejsze, żeby zachować spokój i równowagę, choć nie jest prosto, ale słuchajcie, da się. Sama naprawdę to przechodzę. Sama naprawdę to, słuchajcie, przechodzę. Burze różne, e, i, i taki nadmiar obowiązków, ale to jest właśnie, e, Jowisz w Bliźniętach. No, to jest Jowisz w Bliźniętach, Saturn, e, przepraszam, Mars w Bliźniętach teraz był. Na szczęście już Mars przychodzi do Lwa, chyba przeszedł już do Lwa, więc raczej to będzie siła do działania, a troszeczkę się tak to uspokoi, nie będzie takiego, e, miszmaszu, tak? Także kochani, zaczynamy. Chciałabym sobie tak z wami uciąć taką pogawędkę, słuchajcie, tutaj. Zobaczcie, mówię, że będzie równowaga, zobaczcie, nadchodzi równowaga. <laughs> Chciałabym tak sobie z wami uciąć pogawędkę, słonka moje. Mam nadzieję, że mi się to uda już wkrótce, że sobie posiedzimy, że sobie po prostu mam wam tyle do powiedzenia, kochani, że naprawdę, e, nawet sobie już to zapisuję momentami, żeby nie zapomnieć, bo przy tym obo-, przy tych obowiązkach, no niestety wylatuje wszystko z głowy, a wiek już coraz starszy. <laughs> Dobrze, słonka. To tak, Trygon Powietrza. Co odchodzi wraz z tą pełnią księżyca? Co się kończy u Trygonu Powietrza? Mhm. Dlaczego dwójka monet? Mhm. I teraz tak. Co będzie wzrastało u Was, Trygonie Powietrza? Co będzie u Was wzrastało? Uuu, jasny gwint. Wiecie, karta mi tak wypadła. No tak mi karta wyszczeliła, słuchajcie. Tak.
Mhm. I na co zwrócić uwagę? Ja pierniczę. No tak mi karty lecą. Mhm. Słuchajcie, coś mi tutaj... Chodziłam po krzakach, słuchajcie, jabłka zbierałam, bo tu jest tyle drzew z jabłkami, słuchajcie, i maliny. I ja sobie chodzę i tak podszczypuję i sobie, wiecie, a później pełno pajęczyn przychodzę, przynoszę na sobie, słuchajcie. Ja się dziwię, że to nie jest pajęczyna. <laughs> Choćby tu pajączki fajnie się osiadły, nie? Dobra. I tak. Czego nie robić? Karta rada. Czego nie robić? Karta rada. Czego nie robić? Czego nie robić? Mhm. I rezultat. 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 O nie, za dużo mi wypadło. Rezultat. Rezultat. Mhm. Super. Kochani, do kosza na śmieci odchodzi, odchodzi takie, wiecie, zastanawianie się. Ja bym powiedziała, że tutaj powzięliście jakąś decyzję co do nowej drogi. Dla wielu osób to będzie nowa praca, dla innych osób będzie to, słuchajcie, dla innych osób będzie to z kolei na przykład, nie wiem, przeniesienie się do innego miejsca, dla innych osób będzie znowu coś innego. I ym, przyszedł czas, że, kochani, szukaliście tak naprawdę tej właściwej ścieżki dla siebie. Yy, Karta Księżyca, słuchajcie, tutaj mówi mi, że nie, nie bardzo wiedzieliście, co zrobić. Byliście, yy, byliście tak naprawdę, czy jesteście jeszcze yy, w takiej, yy, tak naprawdę w dokonywaniu wyboru, bo dwójka monet to jest, mówi, dokonywanie wyboru. Jednocześnie mogliście mieć też zbyt dużo na głowie, zbyt dużo spraw. Być może wzięliście też odpowiedzialność za kogoś jeszcze i to, słuchajcie, troszeczkę Was mogło przeciążyć. Karta Księżyca mówi, że tak naprawdę nie znaliście odpowiedzi, nie wiecie dlaczego, dlaczego tak się to stało, dlaczego tak się to okazało, tak? I tak naprawdę Też nie wiedzieliście do końca, jeżeli powzięliście jakąś decyzję, na przykład zmiany, na przykład zmiany pracy, czekacie na ten wynik, słuchajcie, czekacie na ten wynik w pełni księżyca, do pełni księżyca, nie wiecie, nie wiecie na ten moment jeszcze, jaki będzie wynik, natomiast tutaj szafujecie energią, tak? Czyli to jest tak jakby ja powzięłam w końcu, powziąłem w końcu to, że muszę coś wybrać, tak? Muszę iść w coś nowego, muszę coś wybrać, coś, co będzie dla mnie dobre, tak? Słuchajcie, i Wam się to udaje, bo macie asa monet, słuchajcie, bo to jest co będzie wzrastać po pełni księżyca. Po pełni księżyca wzrasta u Was nowy w ogóle początek. Słuchajcie, zaczynacie. Dla mnie as monet jest to właśnie późne lato, wczesna jesień. Natomiast być może troszeczkę się na przykład naczekaliście na tą decyzję, tak? Albo Wy zwlekaliście też również z jakąś decyzją, ewentualnie jeszcze osoba, na której mogliście polegać, która była odpowiedzialna za coś, za jakiś wybór w stosunku do Was, tak? Ta osoba nie mogła powziąć decyzji, bo była na jakiś czas tak jakby zablokowana. Być może tutaj pojawia się, że po prostu ktoś mógł, słuchajcie, mieć wiele do wyboru lub wiele osób do wyboru i zastanawiał się ten ktoś w stosunku do Was, czy to będziecie Wy, czy ktoś inny. Jeżeli chodzi tutaj o Was, kochani, to Wy na bardzo, bardzo mocno czekaliście na ten wybór i słuchajcie, jest as monet. Jest as monet, kochani, i co, na co zwrócić uwagę? Pamiętajcie, zwróćcie uwagę na szóstkę monet. Szóstka monet jest to równomierne dawanie i branie, żeby zanadto zbytnio się nie poświęcać, tak, ale też nie być osobą, która myśli, że jej się wszystko należy, tak, i ten ktoś ma się dla Was poświęcać, tak? Czyli w dawaniu i braniu zawsze musi być równowaga, tak? Żebyście się, powie-, drogi trygonie powietrza, nie przemęczali również, ale też nie marudzili, bo tutaj mi się też pojawia, słuchajcie, takie marudzenie trochę. Trójka monet w odwrocie mówi w negatywie, kochani, to jest trójka monet, mówi o tym, że tutaj troszeczkę możecie się troszeczkę rozleniwić, tak? Ale z drugiej strony nie ma się co dziwić, kochani, po takich ciężkach, ciężkich energiach szarpiących, zwłaszcza od w sumie już czternastego, trzynastego sierpnia, może tak być, że możecie mieć chęć troszeczkę na to, żeby tak poleniuchować sobie, tak? Żeby, żeby ktoś za was coś zrobił, żeby, Natomiast słuchajcie, żeby to nie weszło w nawyk, bo tutaj pokazuje się takie lenistwo, rozleniwienie, zbyt wysokie wymagania, także nie miejmy też zbyt wysokich wymagań, bo możemy się na tym naprawdę pośliznąć, tak? Najważniejsze jest właśnie ta równowaga w dawaniu i braniu, kochani. I jeżeli wy się do tego dostosujecie, tak, to nie jest tylko teraz, że ja mam wymagania, tak, ale ta osoba druga obok was też może mieć wymagania, tak, jeżeli na przykład chodzi o relacje, tak. I kochani, jak się to kończy? Siłą. Macie po prostu przeogrom siły do działania, tak, i nieskończone możliwości, bo dla mnie mimo wszystko karta siły to jest ujarzmienie lwa, więc wy, słuchajcie, lwa ujarzmiacie, najprawdopodobniej to może być wasz szef, wybieracie nową pracę, bądź szef was wybiera na nowe stanowisko, tak? Bądź też również w relacjach prywatnych, słuchajcie, tutaj, gdzie nie było równowagi w dawaniu i braniu, wy macie siłę po to, aby ta równowaga była. I teraz dla każdego znaku, kochani, karta As monet. Piękna. Macie nowy początek dla wielu osób, być może nowy związek, przed czym się broniliście, albo w związku starym jakieś nowe zasady, tak? Wprowadzacie, tak? I teraz tak, wodnik, wodnik. Co dla Ciebie na pełnię księżyca, wodniku? Co dla Ciebie na pełnię księżyca? Pięknie, uczuciowo. Mhm. Mhm. Bliźnięta, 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 bliźnięta. Mhm. Bliźnięta się bronią przed czymś. Mhm. I waga, waga, waga. Gdzieś mi tu się karta odwróciła. Słońce, super. Waga, słońce. I sprawiedliwość. Niech się sprawiedliwości stanie zadość. Kochani, e, to jest tak. Wodnik. Wodnik potrzebuje troszeczkę odpoczynku od nadmiaru obowiązków, tak jak mówiłam właśnie. I tutaj się szykuje, bądź była, odbyła się jakaś podróż, bądź się szykuje jakaś podróż, ale też radość, budowanie się na nowo, wejście w coś nowego, słuchajcie, czwórka buław. Natomiast wy się na razie przed tym po prostu bronicie. Wy potrzebujecie odpoczynku od nadmiaru obowiązków, od nadmiaru ruchu, od nadmiaru ludzi, tak? Wy musicie wejść w swoje emocje najzwyczajniej na świecie, bo tego właśnie potrzebujecie, tak? Troszeczkę się porozpieszczać, e, tak?
Troszeczkę się porozpieszczać, po, po, poleniuchować troszeczkę, wypić sobie na przykład winko w ciszy, tak, i spokoju. Bardzo, bardzo fajnie. E, kochani, bliźnięta, bliźnięta. Wiecie co? Znowu ten robot sam spaceruje i kosi trawę. Miał nie chodzić już. No ale najwidoczniej jeszcze musi iść. Przepraszam. Kochani, bliźnięta również tutaj bronią się, dystansują się od jakiegoś nowego początku i ja myślę, że bliźnięta mm, mogą się dystansować z, od własnego domu, tak? Ja bym powiedziała bardziej, że wy będziecie em, bronili się przed odbudową swojego domu na nowo, bo po prostu jest tak jakby wy się na ten moment w tym tak jakby nie czujecie, tak? Więc tu się pokazuje bardziej, że bardziej zamykacie się po prostu w sobie. Wy się oddalacie jakby na ten moment od własnego domu, bądź od, do, od pomysłu, aby coś w domu swoim lub waszą relację w waszym domu z kimś bliskim odbudować. Na ten moment na razie jest to u was jakby zawieszone. Ewentualnie można też powiedzieć, że nabieracie dystansu do samych siebie i dajecie sobie czas na wyzdrowienie własnej duszy po to właśnie, żeby właśnie spojrzeć na te sprawy domowe, na ludzi, z którymi wy ten dom budujecie, z określonego dystansu, tak? Zanim wejdziecie właśnie w nową energię, być może odbudowy, tak? Również też bliźnięta mogą się bronić troszeczkę przed, as buław mówi tutaj, potrzebujecie odpoczynku, bo może jesteście w ciąży, tak? I wy na ten moment na przykład możecie czuć się słabo, też tutaj mi pokazują karty, i potrzebujecie takiego, takiego troszeczkę wyzdrowienia, tak? Kochani, bo tutaj jest szansa, że możecie zajść w ciążę i będziecie budować nową rodzinę. Słuchajcie, i na ten moment możecie od tego po prostu jeszcze mentalnie uciekać, tak? No i jeszcze druga wersja może być tak, że po prostu nie chcecie na razie tego nowego momentu. Wy potrzebujecie na ten moment tak jakby zrelaksowania się, tak? Dobra, waga. Twoja karta Sprawiedliwość i słońce. Masz pełne asy w rękawie i atuty, e, droga Wago, żeby zadziało się tak, jak powinno być. Żeby zamknąć, za-, zdziałać, zadziałać ze sprawami urzędowymi, rozwodowymi, e, ewentualnie innymi sprawami urzędowymi, tak? Bądź podjąć jakieś ostateczne decyzje i słońce Tobie właśnie towarzyszy, słońce będzie Ci naprawdę pomagać, tak? Najważniejsze, żeby zachować troszkę spokoju, bo słońce mówi o pewnej nerwowości. Także, kochani, życzę Wam wszystkiego, co najlepsze z całego serducha. Ściskam Was mocno. E, łapkę w górę, jak Wam się podobało. Krótki, bo krótki przekaz, ale staram się jak mogę. No i e, jeżeli macie ochotę na czytania prywatne, e, wszystko będzie w opisie pod filmem, dobrze, kochani? I dziękuję Wam za to, że jesteście ze mną z całego serducha i doczekać się nie mogę, kiedy sobie z Wami tak naprawdę siądę, pogadam, nagram to, co miałam, chciałam Wam nagrać, chciałam Wam, e, e, chcę Wam nagrać ochronę Mataji, e, ale to muszę na ekranie po prostu pokazać, e, jak to się robi, e, więc mam nadzieję, że będzie ku temu jak najszybciej okazja. Kochani, wszystkiego co najlepsze. Witam Trygonie Ziemi. Jest to rozdanie na pełni Księżyca, kochani. Słonka moi, cieszę się, że tutaj jestem, że jesteście ze mną, za co Wam serdecznie, kochani, dziękuję. Postaram się wkrótce już nagrać tak osobno dla każdego znaku zodiaku, aczkolwiek mam nadzieję, że mi się uda, ponieważ ostatnio mam nadmiar obowiązków, słuchajcie, to jest chyba zawsze tak przy tej, tej, przy Jowiszu. Jowisz w Bliźniętach nigdy nic nie jest pewne, wszystko jest zmienne, słuchajcie. No i niedawno był też Mars w Bliźniętach, więc nie było to łatwe, było nadmiar, nadmiar się dzieje, jeszcze raz nadmiar. Ale już mam nadzieję, kochani, że to już się po prostu troszeczkę ogarnie i będę mogła dla Was nagrywać więcej i dla każdego znaku z osobna, nie? A te reklamy mnie denerwują, słuchajcie. Także, także kochani, zaczynamy słonka. To będzie tak ogólnie i później dla każdego znaku wyciągnę kartę, dobrze? Trygon Ziemi. Co, co się zakańcza wraz z tą pełnią, nie? Trygon Ziemi, co się zakańcza wraz z tą pełnią? Trygon Ziemi, co się zakańcza wraz z tą pełnią? Rewolucyjna pełnia. Co się zakańcza wraz z tą pełnią? Mhm. <laughs> um, co będzie w... Ojoj. Aha. Dobrze. Co będzie, co będzie wzrastało? Co będzie wzrastało? Mhm.
Słuchajcie, mam wrażenie, że pajęczyna jest na mnie, bo tutaj są, słuchajcie, jabłka, chodzę i zrywam te jabłka, maliny sobie podkradam i jem, słuchajcie. Bo tu jest tego tyle, szkoda, żeby się zmarnowało, więc co? Trzeba to jeść, prawda? Mhm. I teraz tak, na co zwrócić uwagę? Na co zwrócić uwagę? Mhm. Um. Mhm. Czego nie robić? Czego nie robić? Trygon Ziemi, czego nie robić? Czego nie robić? Mhm. Aha. Mhm. E, kochani, e, pokazuje mi się tutaj, że z tą pełnią księżyca zakańcza się sprawa jakaś ewidentnie finansowa. Wyszło mi tutaj praktycznie same monety, słuchajcie, król monet. A więc wy czekaliście na jakiś wynik, tak? E, czekaliście na jakiś wynik, wdrożyliście jakieś nowe działania do swojego życia. Dla jednych to będzie w stosunku do różnych relacji, dla innych, jeżeli chodzi o pracę, tak? Przyglądaliście się, yy, przyglądaliście się, analizowaliście, tak? Jakąś sytuację, która wiązała się z waszą stabilnością, tak? I tutaj tak jakby, słuchajcie, yy, zaczęliście wcześniej już coś działać w tym kierunku, powzięliście nowe jakieś wybory, kroki, tak? To była wybrana nowa droga, tak? I wy się temu w tej chwili przyglądaliście z racji tego, że tu były jakieś sprawy do wyjaśnienia, tak? Coś tutaj na tym zaważyło, kochani, coś, co potrzeba było, yy, słuchajcie, yy, mogło nawet wa- was wpędzić w pewnego rodzaju troszeczkę strach, tak? Strach, baliście się o coś, tak? Martwiliście się, analizowaliście, bo tutaj zaszły jakieś problemy, którym wy naprawdę się przyglądaliście i dotyczyło to przeważnie spraw chyba sfery finansowej, ewentualnie waszej sfery stabilności, tak? Ale to się rozwiązuje, słuchajcie, bardzo dobrze, bo paź monet mówi mi tutaj, że przyjdą do was dobre wiadomości i wy odnosicie, kochani, zwycięstwo, tak? Przychodzą do was dobre wiadomości, nowy zupełnie początek, ale będziecie musieli coś wdrożyć, coś nowego, tak, do waszego życia. Może to też spraw osobistych, uczuciowych dotyczyć, ale też może jeżeli chodzi o sprawy finansowe, tak? Czegoś się tutaj będziecie uczyć na nowo, coś będziecie jakby na nowo zakładać, nadawać nowy ton, nadawać nową nazwę, na przykład ton, tak? Więc wy będziecie tutaj jakby od początku podejmować tutaj działania, tak, które Wy widocznie już, e, wcześniej przestały działać, tak? Trzeba tutaj wdrożyć zupełnie coś, e, słuchajcie, innego. Na co zwrócić uwagę? Słuchajcie, nie wydawajcie za dużo pieniędzy, bo może być taki czas, że słuchajcie, troszeczkę tych pieniędzy stracicie tutaj. Jakieś mogą być cofnięcia, straty, tak? Natomiast piątka mieczy mówi, żebyście o tym nie myśleli, tak? To widocznie tak po prostu miało być. Ale dlaczego? Coś się musiało, słuchajcie, zawalić, żeby wdrożyć zupełnie, słuchajcie, coś nowego, tak? Coś bardziej innowacyjnego, coś, co posłuży na długi, długi, długi u Was czas, tak? I przyniesie, kochani, same zadowolenie, bo dziewiątka kielichów mówi o zadowoleniu, spełnieniu, tak? I to, że będzie to tego warte, tak? Więc czasami coś trzeba stracić, tak? Żeby coś zyskać. I Wy tak się o to nie martwcie, bo piątka mieczy to jest takie ciągłe myślenie, martwienie się. W zasadzie może problem już w tej chwili nie jest taki duży, natomiast jest to, pro-, jest to rzecz, która naprawdę jest, e, nad którą Wy odniesiecie, kochani, zwycięstwo. Także super. I teraz, słonka moi, em, e, dla każdego znaku zodiaku wyciągamy kartę, nie? Byk. Byk. Mhm. O kurczę. Mhm. Panna. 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 O. Za dużo kart. Byk, panna. Dla panny. Na pełnię księżyca dla osób spod znaku panny. Panna. Mhm. U. Mhm. Panna. No, ale mi karty lecą daleko, słuchajcie, masakra. O kurczę, gwiazdę macie pięknie. I koziorożec. Koziorożec. Mhm. O, walka tutaj. Mhm. E, słuchajcie, i jest znowu zwycięstwo, słuchajcie, widzicie? As monet, zwycięstwo nad czymś nowym, tak? E, czy zwycięstwo, które spowodowało coś nowego, tak? E, słuchajcie, byk ma tutaj pazia kielichów, przychodzą do Was bardzo dobre wiadomości i trójka kielichów, więc kochani, bardzo uważamy na trójkąty, tak? Bo mm, Bardzo dużo uczuć tu się pokazuje. Rycerz kielichów. Jest to sprawa taka uczuciowa, bym bardziej powiedziała. Gwiazda mówi o waszej wielkiej kreatywności osoby spod znaku byka. Wy macie w tej chwili, możecie mieć bardzo dużo pomysłów, ale możecie też mieć nowe propozycje, słuchajcie. Przyjdą do Was nowe propozycje i będziecie być może sobie przebierać, naprawdę, kochani. Natomiast nie będziecie wiedzieli za bardzo, co wybrać. Może też to tak być, że jeżeli chodzi o partnerów, tak? Osoby, mm, osoby spod znaku Panny też tutaj mają przepiękną, przepiękną energię. Być może, słuchajcie, wpadliście na jakiś nowy pomysł, tak? Jesteście bardzo kreatywni, wpadliście na jakiś nowy pomysł, jakieś nowe wiadomości do Was em, przyjdą, tak? Przyjdą do Was nowe wiadomości, które spowodują, kochani, że będziecie musieli troszeczkę o siebie w jakiś sposób zawalczyć, tak? Możecie mieć troszeczkę konfliktu wewnętrznego, natomiast i tak się wszystko dobrze kończy, bo się kończy naprawdę zwycięstwem, no i wasza intuicja będzie was naprawdę prowadziła, tak? Przepiękna energetyka, być może też się wybraliście gdzieś, tak? W podróż na przykład. No i koziorożec. Koziorożcu, tutaj mi pokazuje się, że ym, po tych nowych pomysłach, po, po jakimś, słuchajcie, po jakimś sukcesie przyszedł taki czas troszeczkę na to, że trzeba o coś właśnie powalczyć, tak? Albo też mogą zdarzyć się u Was, słuchajcie, kłótnie, także uważajcie na te kłótnie, na konflikty wewnętrzne. Natomiast pokazują mi tutaj karty, że i tak przychodzi zwycięstwo. Wy na razie nie widzicie, słuchajcie, efektu tego, co zaszło, tak? Bo tu jest nowy pomysł, wdrożenie, wasza kreatywne, wasze kreatywne myślenie, wasza kreatywna energia, która pozwala wam tak jakby coś naprawić albo coś wdrożyć nowego. I tu jest potężna walka o to, słuchajcie, bo to jest coś, co budowaliście na przykład bardzo długo, tak? Czy w czymś byliście bardzo długo i w tej chwili trzeba by tak jakby coś naprawić. Ale wy tak czy tak odnosicie zwycięstwo. Karta Księżyca mówi, że wy się troszeczkę martwicie, nie widzicie wyniku, tak? No i tak naprawdę ta intuicja może was troszeczkę czasami zawodzić z powodu właśnie nerwowego podejścia. Także pamiętajmy, podchodzimy do wszystkiego spokojnie, a naprawdę macie sukces murowany. Kochani, dziękuję wam bardzo. Kutwa, jak tu się szybko ciemno robi, słuchajcie, mówię wam. Może wam pokażę tutaj, gdzie jestem. Słonka moi, nie wiem, czy mi się da to odwrócić. Chyba nie da mi się, nie? Um, nie, nie da mi się tutaj odwrócić to.
A bardzo bym chciała Wam pokazać. Taki ładny ogródeczek tutaj jest. Może mi się uda telefon odwrócić. Także, kochani, pamiętajcie, spokojnie. Życzę Wam wszystkiego, co najlepsze. Łapkę w górę proszę. Jeżeli macie ochotę na czytania prywatne, wszystkie informacje będą w opisie pod filmem. E, kochani, ja mam zapieprz po prostu taki, że, że ale już to się wszystko powoli normuje na całe szczęście, kochani. Także cieszę się bardzo. No i co, słonka moi? Jedziemy dalej, tak? E, dajcie znać w komentarzach, co i jak. Ja Wam życzę wszystkiego, co najlepsze. Jeszcze Wam, kochani, zobaczcie sobie tutaj tak, nie wiem, czy to widać, no tak sobie, taki mam widoczek, chociaż cieszę się, kochani, że mam niebo tutaj, a jak mam niebo, to jestem po prostu, nawet nie musi być tej zieleni, ważne, że jest niebo. Jak jest niebo, to ja się czuję super i spokojnie. Kochani, wszystkiego co najlepsze, ściskam Was.